Hej, z tej strony Gucio, a to jest T T Isle of Man dwa. Została zapowiedziana trójka, więc myślę, że to najwyższa pora, żeby przyjrzeć się poprzedniej części. Zapraszam. Mam ogromny problem z grami z serii T T Isle of Man. Od jedynki się strasznie odbiłem i za chwilę wam powiem dlaczego. No i teraz mam przed sobą dwójkę, która względem jedynki jest dużo lepsza, ale mając w pamięci jeszcze Tourist Trophy na P S dwa, no to ciężko było to przebić i kiedy tutaj dowiedzieliśmy się, że w ogóle wyszła pierwsza część tej gry, e, jakiś czas temu, no to nawet się ucieszyłem, ale kiedy ją kupiłem, to uważam, że to były stracone pieniądze.
The calendar includes all. You are now at the start of the calendar.
Model jazdy był tak fatalny, tam się działy tak niestworzone rzeczy, tego się nie dało ogarnąć. Tam motocykl po prostu jechał bokiem, jakby to był jakiś cross. Kompletnie nic się tam nie kleiło. I faktycznie społeczności ta gra nie przypadła do gustu, dużo osób narzekało, dużo osób żądało jakiejś poprawy. No i w efekcie czego mamy teraz T T Isle of Man dwa. Czy jest lepiej? Od razu mówię tak, jest dużo, dużo lepiej. Ja bym jedynkę totalnie wyrzucił do kosza, w ogóle na nią nie patrzył. Nie, nie dziwi fakt, że jak są promocje na przykład na P S Store, no to ona potrafi kosztować pięć złotych, no to mówi samo za siebie, jeżeli jest taka przecena. Natomiast, y, dwójka to już jest gra faktycznie godna uwagi. Model jazdy jest dużo bardziej poprawiony, motocykl zaczyna mieć jakąś fizykę, że tak powiem, jakąś przyczepność, reaguje na to, co się dzieje, na to, co my robimy, reaguje na asfalt, na nawierzchnię i to jest ogromna, gigantyczna zmiana. Mało tego, stało się tu dla mnie nawet przyjemna, e, jazda z kokpitu, czyli jakby taki widok z kasku. Mm, wcześniej jakoś nie, nie miałem ochoty, nawet, y, ciężko się jeździło w jedynce w taki sposób, to jest jak najbardziej przyjemnie, ale tak samo jest bardzo przyjemnie z zewnątrz. Co prawda widzimy, że ten motocykl, motocykl ucieka w przeciwną stronę, w sensie kamera jakby, kiedy my skręcamy w lewo, to on tak się przesuwa na prawo, kiedy skręcamy w prawo, on się przesuwa na lewo. No nie jestem do tego przyzwyczajony, jednak w MotoGP albo w Ride jest to zupełnie inaczej rozwiązane, natomiast da się do tego przyzwyczaić, a kiedy już się do tego przyzwyczajimy, no to zabawa nagle okazuje się, że jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna. Kiedy uruchomimy, y, widok z kasku, jest jeszcze lepiej. Po pierwsze, lepiej jeszcze czuć prędkość. A jak wiemy, to są wyścigi, gdzie prędkość ma naprawdę ogromne znaczenie i, e, no jest naprawdę mega odjazd, kiedy mijamy te wszystkie drzewa, krawężniki na pełnej petardzie. No to oczywiście świetnie się w takim wypadku sprawdza widok z kasku. Imersja jest niesamowita i jest naprawdę trudno. Jest dużo ciężej niż z takiej kamery to ogarnąć. Tutaj jeszcze mam włączoną linię, później sobie ją wyłączymy. Ale generalnie naprawdę postęp jest ogromny. I dlaczego w ogóle wracam do tej gry? Dlatego, że zostało właśnie, jak powiedziałem na początku, zapowiedziane Island of Man trzy. Mm.
To jest chyba jeszcze podtytuł Ride of the Edge, czy jakoś tak już teraz mniejsza z tym. Generalnie zmierzam do tego, czy jest warto i czy, czy mamy na co czekać. No więc jeżeli, yy, krótko odpowiadam, tak, jeżeli pierwsza część była tak fatalna, jeździło się tak okropnie, topornie, a motocykl po prostu robił jakieś niestworzone rzeczy, a w drugiej mieliśmy taki przeskok, twórcy wysłuchali graczy, wysłuchali tego, czego potrzebują i naprawdę jeździ się dużo, dużo lepiej, jak zupełnie inna gra, jakby po prostu ktoś inny stworzył. No to myślę, że idą w dobrą stronę, a to oczywiście napawa jakimś optymizmem, że jednak trzecia część będzie jeszcze lepsza i myślę, że warto na to czekać. No oczywiście teraz druga sprawa, model jazdy modelem jazdy i to na pewno ma duże znaczenie, bo jeżeli beznadziejnie się jeździ, to się nie chce po prostu grać. Tylko czy mamy możliwość zrobienia czegoś więcej? No to są takie wyścigi, powiedziałbym, dość ograniczone, jeżeli chodzi o content, no bo cały czas dostajemy do dyspozycji właśnie tytułową Wyspę Man i te wszystkie trasy w zasadzie już znamy, no może tam się trochę zmienia co jakiś czas, ale generalnie one są bardzo podobne również między tym a jedynką. I tak naprawdę, no nie wiem, może dostaniemy po prostu aktualizację grafiki na troszeczkę nowszą, może to już będzie wersja na P S pięć na przykład lub Xbox Series X. Dostaniemy na pewno dużo wyzwań, ale no, no i pewnie jakiś znowu udoskonalony model jazdy, mam nadzieję, że udoskonalony i mam nadzieję, że w dobrą stronę. I tak naprawdę to chyba tyle, no bo jakby oczywiście ja teraz sobie gdybam, bo nie mamy tak naprawdę żadnych danych, nie wiemy, co twórcy przygotują, nie wiemy, co, co nam zaoferują za wcześnie. Na razie tylko ogłosili, że ta gra po prostu powstaje. Zmierzam tylko do tego, że raczej nie powinniśmy się tu, tu spodziewać jakichś fantastycznych fajerwerków lub nadprogramowych rzeczy do robienia. Chociaż z drugiej strony kiedyś pamiętam, że w MotoGP chyba czternaście albo trzynaście w tej z tych starych części mieliśmy możliwość przejechania się na przykład safety carem. To też było coś nietypowego. Pomijam fakt, że było to fatalne, ale, <laughs> a, ale dało się, więc kto wie, no może nas czymś zaskoczą. Niemniej jednak yy, polubiłem. Polubiłem i kiedy jedynka sprawiła, że nie miałem kompletnie ochoty, yy, w ogóle mnie nie zachęciła do tego, żeby właśnie skorzystać z części drugiej i naprawdę czekałem długo, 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 aż yy, gdzieś będzie na jakiejś solidnej promocji, ale nadal kiedy widziałem, że ona jest ta dwójka za siedemdziesiąt złotych, to po tym, co widziałem w jedynce, no nie zachęcało, żeby spróbować. No i z narzeczoną stwierdziliśmy, że Kupimy sobie tego lepszego P S Plusa, tam dopłaciliśmy trochę, on się nam się zaktualizował i tam właśnie ta dwójeczka się pojawiła i no i to była jakaś dobra okazja, żeby no w końcu sprawdzić. No i jestem zadowolony i na przykład teraz bym żałował, dlatego mm, warto poszukać wcześniej jakiejś recenzji, warto się skonsultować lub właśnie wpaść tutaj do mnie, zapytać, mm, jak to wygląda, bo gdybyście pojedynce mieli zdecydować, to byście tego nie kupili. Tak jak ja. Po dwójce teraz ja wiem, że mógłbym zapłacić za część trzecią, yy, aczkolwiek przy takiej rozbieżności w jakości, jaką mam między jedynką a dwójką, można oczywiście mieć jakiś lekki stresik, to na pewno ta trójka będzie przynajmniej równie dobra, czy czegoś tam po prostu nie spieprzą. No miejmy nadzieję, że nie. Tak to się prezentuje teraz, jak widzicie, czyli jest szybko, jest konkretnie, no trzeba mieć wyczucie i oczywiście na pewno da się tu pojechać dużo, dużo lepiej, ale nie zagłębiałem się w ten tytuł aż tak bardzo, żeby tutaj maksować wszystko i na milimetry przy tych bandach się przemieszczać. Ale tak, mogę polecić. Isle of Man dwa jest dużo, dużo lepszą grą i myślę, że teraz możemy spokojnie czekać na część trzecią. A oczywiście jak pojawi się część trzecia, to pojawi się też moja recenzja i tym razem tego nie pominę, bo, bo jest na co poczekać, tak myślę. <laughs> Także śledźcie kanał, zostawcie lajka, jeżeli możecie, jakąś subskrypcję, a ja wam jeszcze zostawię chwilę, popatrzcie sobie chociaż te dwadzieścia sekund na widoki. Grafika jest poprawna, no tutaj oczywiście yy, nie ma jakiegoś szaleństwa, ale jest ok. No, jeszcze tylko trzeba byłoby <laughs> umieć jeździć i się nie rozbijać, pewnie normalnie byśmy tego nie przeżyli. Dobra, trzymajcie się ciepło, dzięki za uwagę. Cześć.